Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, Bóg nam mówi, że jeśli będziemy w modlitwie powoływać się na Jezusa, to On jako Ojciec niczego nam nie odmówi. Jeśli Ojciec kogoś kocha, a kocha swojego Syna niewyobrażalną miłością, to jeśli wpleciemy w swoje modlitwy słowo Jezus, to otwiera się Boże serce. I oto ten sam Jezus mówi nam, jak otworzyć Jego serce. Wpleć w swoją modlitwę słowo Maryja. To On sam, ukazując się, mówi, że Maryja jest nam matką. Miej współczucie z sercem Twej, Najświętszej Matki, mówi to dziecię Jezus, pokazując na Maryję. Jeśli użyjemy słowa, imienia Maryja, otwiera się Najświętsze serce Jezusa. A w ten sposób mamy drogę do Ojca. To dlatego, kochani, przywołajmy to, na co sam Jezus nam zwraca uwagę. Bluźnierstwa, które nam uświadamia, mówiąc, dlaczego 5 pierwszych sobot. To nie Maryja wyjaśnia, to Bóg wyjaśnia, Jezus wyjaśnia. Przywołajmy je, bo chyba nigdy nie były tak aktualne jak w tej chwili. Znamy je, ale powtórzmy. Bluźnierstwa przeciwko niepokalanemu poczęciu. Bluźnierstwa przeciwko dziewictwu Maryi. Bluźnierstwa przeciwko Bożemu macierzyństwu Maryi. Czwarte to bluźnierstwa tych, którzy w serca dzieci wszczepiają niechęć do Maryi, a nawet wrogość do Maryi jako Matki Boga i człowieka. I piąte to bluźnierstwa tych, którzy profanują święte wizerunki Maryi. Przypatrzmy się jeszcze raz tym wskazaniom, które daje Bóg. Bluźnierstwa przeciwko niepokalanemu poczęciu. Nikt z nas tu nie bluźni w ten sposób, że kwestionuje tą prawdę, która jest dogmatem wiary.
Ale zwróćcie uwagę, kochani, ta prawda nam uświadamia, że oto Bóg nie mógłby stać się człowiekiem, nie mógłby przyjąć ciała ze swojej matki, jak to się dokonuje w porządku natury, który stworzył Bóg, gdyby Maryja naznaczona była nawet podatnością do grzechu, grzechem pierworodnym. Bóg by nie zrealizował swoich planów wcielenia, odkupienia świata, gdyby był pyłek grzechu, nawet podatność na grzech. Ta prawda nam uświadamia, że grzech jest sprawą poważną i nie można być obojętnym, nie można lekceważyć. Nie można dać się poddać tej narracji, że dzisiaj jest inny świat, inni ludzie, inne sytuacje, okoliczności, zmieniły się realia tego świata i tworzy sobie człowiek własny porządek. Nie. Zło jest tym, co nazwał Bóg i dobro jest tym, jak nazwał Bóg. Nieważne, jakie są czasy. Więc ktokolwiek by się poddał tej narracji, że inne czasy, trzeba inaczej spojrzeć, to bluźni przeciwko niepokalanemu poczęciu. Jeśli ktoś uważa, że takie codzienne, banalne grzeszki to są nieistotne, to mówi, że nie potrzeba było śmierci Boga, całego dzieła wcielenia. Bo to są takie małe grzeszki. Każdy grzech jest sprawą poważną i nie można go bagatelizować. Bluźnierstwa przeciwko dziewictwu Maryi. Oto żyjemy w czasie, kiedy chce się czystość, dziewictwo, celibat podeptać i powiedzieć, że to jest jakieś kłamstwo nie na dzisiejsze czasy. Trzeba skończyć z tym jakimś fałszem w Kościele. Dziewictwo, czystość, celibat to są świętości. To Bóg to wybrał. To Bóg pragnął, by Maryja stała się dziewicą, jako dziewica stała się matką Boga. I nieważne, czy ktoś z ludzi je to podepce, przed Bogiem będzie święte. Stąd nie dajmy się, kochani, znów zmanipulować. Miejmy świadomość, że jeśli mąż, żona żyjecie w czystości, jesteście sobie wierni, dokonuje się coś przecudownego. Jeśli ktoś patrzy na osoby Bogu oddane i je wspiera modlitwą, by były czyste w celibacie, to wspiera coś pięknego. A jeśli ktoś z tego będzie drwił i kpił, to kpi z tego, co dla Boga jest święte.
Bluźnierstwa przeciwko Bożemu Macierzyństwu Maryi. Jezus nam mówi, nie można miłować Boga, którego się nie widzi, jeśli nie miłuje się bliźniego, którego się widzi. To pomyślcie, kochani, kiedy ostatni raz jako matka usłyszałaś słowo od dziecka: kocham cię, mamusiu? Kiedy to było? Niedawno był Dzień Matki. Czy zdarzyło się wam, że wasze dziecko w dzień swoich urodzin, nie czekając na życzenia, zadzwoniło do was i powiedziało: mamusiu, dziękuję ci, że mnie urodziłaś? Nie można brać różańca, kochani. Może to są zbyt mocne słowa, ale nie można brać różańca i mówić mamusiu do Matki Bożej, kiedy się nie kocha własnej matki. Nie można miłować Boga, którego się nie widzi. Nie można miłować Matki Bożej, której się nie widzi, jeśli pierwej nie miłuje się własnej matki. Może trudnej, może chorej, ale to jest matka. Bluźnierstwa tych, którzy w serca dzieci wszczepiają niechęć do Maryi. Zdarzyło się wam, kochani. Ja was pytam, bo myślę sobie, że odpowiedź byłaby pozytywna. Ale słuchają nas inni, więc stąd pozwalam sobie tak, by to pytanie wybrzmiało. A zdarzyło się wam kiedyś powiedzieć publicznie wobec drugiej osoby: kocham Maryję? Kochani kierowcy, macie w samochodzie przy lusterku różaniec. Czy zdarzyło się wam powiedzieć wobec pasażera, który jedzie w samochodzie: ten różaniec to jest znak, bo ja kocham Maryję? Pomyślcie w ten sposób. Bo jeśli takie słowo usłyszy wasze dziecko, to mu to głęboko zapadnie w sercu. Mój tato, moja mama kocha Maryję. Kto to jest? Mój tato ją kocha. Jak uczycie tej miłości? Wy tu dzisiaj jesteście. Wróćcie do domu. Powiedzcie może komuś: byłem na pierwszej sobocie, bo moja matka cierpi i byłem ją pocieszyć. Zrobiłem to dla niej.
Bluźnierstwa tych, którzy profanują święte wizerunki Maryi. To jest ten czas w Polsce, kiedy w imię wolności chce się pokazać naszą matkę nie jako znak do jedności, tylko chce się prowokować. Jeśli coś jest święte, to ma nas jednoczyć, a nie prowokować. I widząc to, kochani, nie mówimy o tym po to, by teraz kogoś palcem wytykać. Bo właśnie dokładnie odwrotnie nam pokazuje Maryja. Jeśli widzisz zło, jeśli widzisz tego rodzaju bluźnierstwa, a je widzimy, to właśnie po to jest ten dzień. Jeden dzień w miesiącu. Pierwsza sobota. By wynagradzać. Nie oceniać, nie potępiać, nie krytykować, tylko wynagradzać. Taką drogę pokazuje nam Bóg. Taką drogę wskazuje. Mówiąc, że to jest droga zmiany ludzkich serc. Nie przez krytykę, nie przez domaganie się sądów, policji. To są nie dla nas sprawy. Niech to się zajmują inni. To są tak oddelegowani urzędnicy i tak dalej. My jako ludzie wierzący musimy spojrzeć na to wszystko po Bożemu. Jeśli Bóg nam mówi, są tego rodzaju bluźnierstwa, widzimy, że są, to mamy się zjednoczyć. Nie w narzekaniu i krytyce. Tylko tym bardziej, jeśli widzimy, że to się dzieje, to trzeba czynić to, o co Bóg prosi. Wynagradzać. Stąd radość wielka, kochani, że jesteście dzisiaj. Dzisiaj ponoć Podhale ruszyło do Ludźmierza. Dzięki Bogu, że przyjechali inni i są tu na tym nabożeństwie. Że jesteście, kochani. Że czynimy coś, o co Bóg prosi. Podejmujemy wysiłek, ofiarę, by zmieniać ludzkie serca. I dlatego, kochani, jest krucjata jednej intencji. Jak wspomniałem, to właśnie jest księga wyłożona przed ołtarzem. Niektórzy mówią, tyle mamy zachodu, żeby były pierwsze sobota, a teraz ktoś wymyślił jeszcze krucjatę jednej intencji. A po cóż to? Tu trzeba walczyć, by były pierwsze soboty. No właśnie o to chodzi. Dzisiaj się modlimy, one są. A co będzie jutro? A pojutrze, a za tydzień? Chodzi, żeby nas połączyło jedno pragnienie. By Maryja była bardziej znana i miłowana. By jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. Noś w sercu tą intencję, zjednoczmy się razem, połączmy się razem i w tej intencji zrób cokolwiek. Bo czasem wdziera się kolejne kłamstwo do serca. A co ja mogę zrobić, proszę księdza? Świat dzisiaj staje na głowie. Co ja mogę zrobić? Możesz bardzo dużo.
Bo Bóg mówi, tak jak uczy anioł w Fatimie, ofiaruj swoje cierpienia, swoje trudy, swoje radości, swoje bóle. Złóż ziarenko dobra w konkretnej intencji, a wtedy to woła do Boga i Bóg wkracza. To też my zapraszamy was wszystkich. Jeśli jesteśmy świadomi, co to jest za dzień pierwsza sobota, co to znaczy wynagradzać, co to znaczy, jeśli ludzie spełnią życzenia Maryi, wtedy się świat zmieni, bo przyjdzie pokój dla świata. Rosja się nawróci i dokona się triumf nad wszelkim złem w znaku niepokalanego serca. Jeśli wiemy, co to znaczy, to trzeba do tego doprowadzić. Jak? Żeby ludzie wypełnili wskazania, te, które popłynęły z niepokalanego serca w Fatimie. Ale ludzie tego nie rozumieją. Wielu tak, a wielu nie. To zmieńmy to po Bożemu. Modlitwą, pokutą, ofiarą, cierpieniem, ofiarowaniem swoich trudów, ale właśnie z konkretną intencją. Jaką? By Maryja była bardziej znana, bardziej miłowana. By jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. Kochani, jak zadziwia mnie, jak wiele osób pisząc, zgłaszając się do krucjaty, właśnie osób starszych, wiecie, co wkładają w tą intencję? Cierpliwe znoszenie choroby i wieku. Nie trzeba sobie nic wymyślać. Pan Bóg już wam wymyślił. Jeśli to jest trudem, mogę narzekać, że starość Panu Bogu się nie udała. A wielu właśnie ludzi to rozumie, że to jest dar. Otrzymali od Boga takie życie, takie trudy. I chcą to złożyć w tej intencji. Cierpliwe znoszenie choroby i wieku. Ja się tym zachwycam, bo właśnie o to chodzi. Jeśli człowiek przyjmie to, co dał mu Pan Bóg, przyjmie, to dokonuje się największa pokuta, jaką można sobie wyobrazić. Bo nie ona jest wtedy wielka, jak ja sobie coś wymyślę i będę coś praktykował. Bóg pierwej wie, bo On mnie stworzył, co dla mnie jest najlepsze. Jeśli ja przyjmę to, co niesie codzienność, te wszystkie wyzwania, trudy, radości, smutki i bóle, powiem: Boże, ja to przyjmuję, cierpliwie będę znosił i ofiaruję w tej intencji, bo to nie chodzi o przegryzanie języka.
Tylko przyjąć to dobro i ofiarować w konkretnej intencji. My was zapraszamy do takiej, która jest pragnieniem Bożego Serca. Bo dlaczego taka intencja? Tu już większość z nas wie. W czerwcu Maryja mówi: Bóg pragnie, Jezus, mój Syn, pragnie, bym była bardziej znana i miłowana. Pragnie na świecie nabożeństwa do mego niepokalanego serca. To zróbmy, by to się spełniło. Bóg dozna pocieszenia, ukojenia w swoim pragnieniu. I każdy z nas może mieć ziarenko w tym dziele. Czy może być coś piękniejszego, kochani? Kiedy staniemy przed Jezusem, On powie: bracie, siostro, uczyniłeś coś, co ukoiło pragnienie mojego serca. To może ci powiedzieć Bóg. Nie wiem, czy może być coś piękniejszego, gdyby ktoś z nas usłyszał takie słowa. A one mogą być. Mogą stać się faktem, bo Bóg tego pragnie. Odpowiedzmy na to pragnienie Boga. Tą obecnością jak dzisiaj, w pierwsze soboty, bo to czynem wypełniacie to, o co prosi. Ale pomóżmy innym, by ten dzień dla nich również był dniem, kiedy będą go spędzać z myślą przy sercu Maryi. Amen.